Dzień dobry bardzo przy poniedziałku. Jeździłam metrem po Dubaju ostatnio i to był jakiś taki chyba 8 luty, tłusty czwartek. Wyście obliczali, ile pączków spalić musicie, a ja... Ty czekaj, bo to już był piątek. Jeżdżąc tym metrem dojechałam do Gold Souk, dojechałam do Creek, wysiadłam, bo mi się już to jeżdżenie znudziło. No i wysiadłam i trafiłam oczywiście do dzielnicy jakiejś takiej tekstylnej, biednej. Tam już to złoto nie kapało, tam chłopacy biegli na głos. Zapomniałam, jak się nazywa ten, co woła do... No wiecie, ten, co woła na modły. Biegli, aż klapki im spadały do meczetu. Trochę to nagrałam, jest to tu, to tam. Mężczyźni biegli, a ja zaszłam do baru. A ja cały czas byłam bez gotówki, bo ja nie wymieniłam, oprócz, że udało mi się na rumuńskie gdzieś kupić, do tej pory mam, dlatego nie lubię pieniędzy wymieniać, to nie wymieniłam żadnych i dirham prawie że nie dotykałam, oprócz fantastycznych przygód przy powrocie, będzie potem. I również tych, no nie miałam. Pychota, pączek na deser. A zaszłam do baru i nie miałam, ciężko było znaleźć jakikolwiek bar, barów było pełno, ale który brał kartę, aż mi wstyd było, jestem totalną przeciwniczką używania karty, a szczególnie w krajach odległych. Jak można kartą płacić? Trzymajmy się, moi mili, gotówki, bo to już są naprawdę policzone chwile tej gotówki. Im dłużej ją utrzymamy, tym dłużej jesteśmy wolni. Ja dostałam tak pyszne jedzenie. Już jedzenie było skończone, bo to była godzina jakaś 16. Takie coś dostałam. To był indyjski jakiś bar. Takie coś, potem jeszcze inne i na końcu prawdziwy polski pączek. No prawie polski. Herbata przepyszna. Nie wiem, jakie to były zioła. Do tego dostałam mleko takie ostre, jest na zdjęciach. Kuszą mnie te hijaby z diamentami i tanie, jak barszcz, te takie sukmany do samej ziemi i tutaj... A ja mówię, ale jak, ale jak? Gdzie ja to spakuję, skoro jeżdżę bez bagażu po tych wszystkich krajach? Ćwierć półkuli. Ale o tym potem. Nie kupiłam. Wzięłam autobus, bo mnie nie chciały Araby wpuścić do windy. Tak, tak, 4 osoby, wyjdź, wyjdź. Zamiast sam wysiąść, dupek, to on mnie wysadza. Wyobrażacie?
Pole białych kwiatów, przepięknie. Kolejna linia metra to tram. A tram dojeżdża do Mariny i do Palmy, no tej wyspy, która powstała w 2008 roku za 10 miliardów dolarów, która wydłużyła linię brzegową Dubaju dwukrotnie. Martwili się, gdzie my będziemy turystów trzymać, skoro mamy tyle i tyle linii brzegowej plaży. Więc zbudowali tą palmę, wiecie jaką taką, taką palmą i na końcu Atlantis. Oczywiście wiele hałasu o nic, jedna wielka ohyda, niewolnictwo i więzienie. Ale nawet dom tam ma Beckham. Nie, nie oglądałam serialu. Wyspy Pół, więc tam było można wziąć u podnóża palmy mono train za 30 dirham. Tam był w środku pojazdu już wszędzie szczęśliwego nowego roku chińskiego, bo to w ogóle, by the way, był Sylwester. Poszwendałam się na tym Atlantisie, gdzie się dało, restauracje meksykańskie, przeróżne cuda tam były, nie wszędzie dali mi wejść, wszędzie płatne jest wejście, oczywiście. Rety, ja przez tą ekonomiczność tego kalendarza tak mało mam napisane, a tyle mam do opowiedzenia. W tramwaju pełno ruskich. Ruscy się tak rozjuszyli tam we wszystkich krajach, które odwiedzam. No może w Kazachstanie jedynie nie ma ruskich. Że w Rumunii też nie spotkałam. Ponieważ mój telefon jest przepełniony, tak jak i wszystko w moim życiu, i nie wiem, kiedy urwie ten film, więc teraz chciałabym do Was zgłosić się. Jest nowy rok chiński, smoczy, a wiecie, że jestem smokokoniem. Tatuaż jeszcze jest, chociaż prawie zszedł. Więc wymyśliłam, że moje niesamowite przygody będą na bieżąco. Gdzieże ta Alessa bywała, kiedy nie nagrywała swoich arcynudnych wspomnień ze studiów z roku 2000, mechanicznego. Ale ja żyję, by jeździć. Jeżdżę, by żyć. Ci, co mnie znają, no to wiedzą, że od siedzenia w domu robi się płasko dupie. Więc, drodzy mili słuchacze, w dobie tego smoka 24 wpadłam na pomysł, że skoro wszyscy wszystko robią dla pieniędzy, Najbardziej w Dubajach. Tam to najbardziej w Dubajach. Robią wszystko dla pieniędzy. W Singapurach też, no a i w ogóle wszędzie. I się okazuje, że w Polskach i w Hiszpaniach też, ale są ludzie, którzy robią bez. I ja przez ostatnie 6 ponad lat robiłam wszystko dla wolności. Ja w ogóle wszystko zawsze robiłam dla wolności. Ale skoro pieniądze nie śmierdzą i są tylko energią, przepływem energii, to spróbuję i ja. Nie myślcie sobie, że ja śpię na kasie. Zrealizowałam swoje marzenie pasywnego dochodu i żyję za to, co mi z pasywnego dochodu. Natomiast to mi starcza tylko na przeżycie, a gdzie tutaj rozwijać się bardziej podróżniczo. Celem moim jest zebranie 555 euro, bo tyle kosztowała moja wycieczka. Ta, w której byłam w 5 krajach tydzień temu. Przez tydzień. 200 wydałam dla Wizera na bilety, a resztę tak. Oczywiście są to szacunkowe dane, bo nie porobiłam podliczeń, bo ja zawsze robię wszystko hop optymistycznie. Więc jeśli uznasz ten film za ciekawy, albo poprzedni, albo następny, albo po prostu lubisz pomagać, ciekawy, inspirujący, to prześlij je proszę 5 osobom i zależy mi na 5 nieznanych, które jeszcze mnie nie widziały i nie słyszały osobom. Bo tak naprawdę ludzie lubią pomagać. Szczególnie ludzie ryby lubią pomagać, ale skoro za darmo nie chcieli słuchać i moje publiczne filmy są nietknięte, to ten film będzie tylko już na podany link. I proszę każdego słuchacza o wysłanie do 5 osób, które mnie jeszcze nie widziały i nie słyszały. Datki są bardzo dobrowolne, a cel jest szczytny. Sami wiecie. Dziękuję bardzo i podam, ponieważ jest to film po polsku, i podam i może zdążę, zanim mi ten telefon to urwie, numer konta polskiego. Trochę mi wstyd, ale mnie już wstyd nie jest niczego, więc proszę bardzo. PL 57 11 40 2004 0000 3102 3183 6660 i powtarzać nie będę, bo możecie sobie cofnąć, jeżeli komuś zależy. By the way, wiadomość anielska 666 oznacza nie bądź takim materialistą. No, więc wracam już do opowieści. Wróciłam tym tramwajem, jak już obleciałam całą Palmerę.
Na Marina Mall, bo tam czekał na mnie kolega Ahmed. Wkurzony, bo wstał o 7 rano, pracował od 7 do 7, 12 godzin. Jako menadżer, to sobie wyobrażacie, od razu mi powiedział, że jest padnięty, że jest padnięty. Ja mówię, wow. A potem jeszcze musiał z jakimiś menadżerami, bo odwiedzali go VIP, iść na dinner. Więc odebrał mnie o godzinie, przysięgam, 10 i on jest zmęczony, zmęczony. No to dobra. Ledwo sałatkę chwyciłam w tym sklepie. Sklep to był jakiś, rety, zapomniałam. Taki fajny supermarket. A on przy kompie, 11 w nocy, wróciliśmy do domu, a on usiadł do kompa i na maile służbowe odpisywał, bo takie ważne. Więc myślę, jeżeli on w środku nocy, po całym dniu przepracowanym, odpowiada na służbowe maile, to nie ma chyba gorszego miejsca na świecie niż Dubaj. Do północy pisał. Odstawił mnie na autobus o północy, ten PKS sławetny na Abu Dhabi Airport, a ponieważ Abu Dhabi Airport jest nowe i zmieniło terminale i wszystko tam jest nowe, to Wizz Air przysłał maila, żeby postawić się na lotnisku 4 godziny przed odlotem, no bo może być pomylony terminal. No więc jedziemy. Usiadłam koło Uzbeka, bo akurat była taka szyba. Najbardziej okazała, żeby jak najwięcej widać, ale szyba była zaklejona tymi takimi dziurkowanymi, więc widać było bardzo mało, nawet i z tej autostrady. Ale Uzbek, jak mi zaczął pokazywać swoje przygody, poczęstował grzecznie wodą, dał mi buteleczkę i zaczął mi opowiadać, jak on tam robi franczyzę restauracji, jeździ do Abu Dhabi po to, żeby otwierać restauracje takie, takie i gdzie nie był, i jakie mi zdjęcia pokazywał i jakie wesele swojej córki, to ja po prostu się chwyciłam. Wesele córki w jego domu na 300 osób. Dobra, Uzbek z Samarkandy. No i teraz, aha, cel PAL jest teraz Samarkanda, moi mili, także z Abu Dhabi się, koledzy z Abu Dhabi się bardzo dopytują, kiedy wracam, więc myślę, że październik, listopad, grudzień będziemy patrzeć się w kierunku Samarkandy. Także palec do budki. Palec do budki. Na lotnisku jakoś zleciało, było nawet całkiem wygodnie. Nawet kupiłam sobie sausage roll w taki długi, w Costa Cafe. No bo dali mi dużą herbatę do tego. W końcu, tak, lot był o 6:50. Akurat bramka do Turkistanu dla Kazachów była ostatnia i było tam tak zimno, ale tak zimno. I przypatrywałam się z jedną dziewczyną. Tak się przypatrywałam z jedną dziewczyną. Widzę, że idzie taka zmachana jak koń po westernie. No, adidasy tak miała wsunięte jak klapki. Cebulę miała aż na pięcie. I tak ją zapamiętałam i ona mnie.
I jedziemy na nowy kraj, 52 i 273 lub tam czwarty lot. I jak wylądowaliśmy w tym Turkistanie, to oczywiście rzucili się na nas taksówkarze. A ja mówię, odejdźcie wy ode mnie, ja jeżdżę autobusem. Ale jeden był taki wytrwały, że mnie namówił, a w taksówce tej, a była to akurat to Honda taka na 7 osób, siedziała ta dziewczyna. Okazała się o imieniu Altaj i została moją koleżanką i spędziłyśmy cały dzień razem. Byłyśmy razem w restauracji, we wszystkich historycznych miejscach, na dyskotece, na karaoke i na szaszłyku. Także zdjęcia i wszystko będzie potem. Nie przyjechał, może i lepiej, bo padnięta. Kto nie przyjechał? Turkistan, ja. Nie, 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 tu trzeba się na 10. Tutaj w tym kalendarzu to trzeba być bardzo cwanym, żeby coś przeczytać. Ostatnia bramka. Lotnisko malutkie i namolni taksówkarze. W końcu uległam. 2000 tengel. Dużo tengel mam, także każdy człowiek, który spotka mnie w tym roku, dostaje na pamiątkę tengel, bo to jest jedyne, co ja przywiozłam z Kazachstanu. Przywiozłam też jeszcze jedną małą, małą pamiątkę. Jezu, nic nie widać. Nic nie widać. Jak to się pokazuje, żeby było widać? O tak. Nic nie widać. Trudno. Przywiozłam jedną małą zieloną pamiątkę. Świętą księgę. I jeszcze jakiś bokser z nami jechał, ale on nie był aż taki bardzo straszny. Bardzo strasznie zainteresowany przyjaźniami zagranicznymi. Zawieźli mnie do Ekopana. Mieszkałam w małym różowym domku o tak skośnym dachu. Dokładnie taki kąt. I ten właśnie pokój pod tym dachem był mój. Na zdjęciach to będzie. Dom ten przypominał mi bardzo mój dom. Bardzo. O tak, wchodziło się, recepcja. Do piwnicy sauna. Czyli dokładnie tak jak u mnie. Pierwsze piętro, główna sypialnia i dwie inne. Następne piętro To już był mój chyba level, ale... Albo jeszcze jeden przechodziłam. Mój level z tym skośnym dachem, z łazienką. Łazienka identyczna jak moja. Pan Altaj przemiłe małżeństwo. Zbudował ten dom sam, pewnie kupił działkę tyle i tyle metrów. Jedyne, co mógł się budować, to w górę. Tak jak zrobili to na tym rogu, na hełmie koło kościoła tego starego. Tam, gdzie chodziłeś do szkoły. Bracie mój, co ja chciałam tą działkę na rogu. Nie, nie, tam się nie da nic wybudować. I ktoś wybudował ładną chatę wiejską, tam drewnianą. Więc jesteśmy już szarpa. Pospałyśmy, musiałam paść. Ja nigdy w dzień nie śpię. Dzieci biegały za piłką. Słoneczny dzień przepiękny. Strasznie się bałam tego Kazachstanu, że będzie zimno, a była oczywiście wiosna. Padłam. Nowa koleżanka przybyła do mnie o 19, miała być o 18, ale przyjechała o 19 swoją kią i zawiozła nas na obiad do Edem. Tam, gdzie jest nagrany teledysk Love is Flowers. I tam zjadłam szarpę, czyli zupkę taką bardzo tłustą na baraninie z żeberkami. Niech się moi wegetariańscy koledzy nie obrażają, ale ja muszę wzmacniać się. I do tego dużo zielonej herbaty. Potem pokazała mi te wszystkie historyczne miejsca. <laughs> Zimno, ciemno i daleko wszędzie, więc słabo mnie się tam zwiedzało. Zostawiam na następny dzień. I bardzo cholernie płasko. Kazachstan, akurat ten rejon, bardzo płaski, że oko wykol po 100 kilometrów widać prosto drogi. Ale nie cały Kazachstan jest taki, bo pamiętajmy o tym, że na liście moich marzeń jest jeżdżenie po kazachskich górach, takich stromych i takich zielonych, jak te wczorajsze, gdzie chodziliśmy z dziewczynami na hiking. Takie właśnie zielone lasy, strome, na koniu. To jest mój pradawny marzenie. Więc czekają nas Almaty i wszystkie inne jeszcze tam miejsca. Natomiast najśmieszniejsze jest to, że dzisiejsze wspomnienie na Facebooku przypomniało mi, jak byłam na imprezie Maselnica, imprezie naleśnikowej ruskiej, jak jeszcze rusofobem nie byli wszyscy. I zrobiłam sobie zdjęcie z kazachskim samochodem, bo wiedziałam, że się tam wybieram, więc wspomnienie sprzed 6 lat. A obok tego jeszcze na tym wspomnieniu też jest inne coś bardzo Bardzo hotelu drogo. Pojechałyśmy do hotelu dowiadywać się o spa, ale chcieli chyba 100 euro, 200 euro, więc ja mówię, proszę Ciebie, przecież ja takie spa mam u siebie codziennie. Także codziennie. Także do zobaczenia w Cosmopolitan dzisiaj. Nie wiem naprawdę o której. Może dzisiaj dla jaj pójdę wieczorem. Potem bar z karaoke. Ja nadal głodna, ta najedzona. Jem szaszłyk. Szaszłyki kazachskie. I tańcuję. Jedna dziewczątka kończyła 45 lat. Uściskałyśmy się serdecznie. Zaprosiły do swojego kręgu tanecznego. Ja słabo się czułam, więc szybko wracać chciałam, ale nagrań z kazachskiej dyskoteki jest też moc. Miałyśmy plan na jutro, bardzo obszerny, jechać dalej, ale jej chłopiec 17-letni się rozchorował. Przyzwyczaiłam się już do tego. Dlatego 11, niedziela, musiałam sama sobie zorganizować, a ponieważ nie miałam ani grosza waluty ichniej, więc było bardzo ciekawo. A był to nów w wodniku, nowy rok chiński, drewniany i nastał smok. Ale to będzie już w następnym odcinku, tak jak i wymyśliłam podróż do następnego kraju marszrutką, bo PKS był, ale się zmył, więc będzie też nowy kraj. Zapraszam i podaj dalej.